Do swidania! Do swidania!
Tam do końca kordon się kończy.
Proszę panów słuchać i tam, bo potem...
Mordercy!
Oni się gada, po się gada po rosyjsku, po innemu się nie gada, bo nie rozumieją. Po rusku! To najlepiej uciekają wtedy.
Że tam upadła w lesie katyńskim materia roztrzaskana a byli wzięci do arki Twego miłosierdzia są ocaleni. Istotą
Nie mówcie lepiej. Słuchajcie, co mówią.
Ludzie, pokażcie klasę, nie odpowiadajcie im nic!
Szanowni Państwo, pan Stanisław Markowski, znakomity krakowski fotografik, jest posiadaczem wielu bożych talentów i wszystkie rozwinął wspaniale. Jest także kompozytorem hymnu Solidarności. Zapraszam Państwa do wspólnego z nim solidarnego śpiewu. Zapraszam, panie Stanisławie.
Kochani, teraz zaśpiewam pieśń, która powstała w listopadzie 80 roku. Powstała jako dumna pieśń, druga w Polsce po Legionach. Słowa napisał Jerzy Narbut i do napisania muzyki zainspirowało mnie to sformułowanie, które znalazłem na transparencie w Ursusie, kiedy strajkował. Bo lepiej byśmy stojąc umierali, niż mamy klęcząc na kolanach żyć. Zaśpiewajcie ze mną. Solidarni nasz jest ten dzień, a jutro jest nieznane. Lecz żyjmy tak, jak gdyby nasz był wiek. Pod wolny kraj spokojnie kładź fundament. A jeśli ktoś nasz